Polska cały czas jest w zasięgu niżu z nad południowych Niemiec, który kieruje do nas bardzo ciepłe, a zarazem wilgotne powietrze. Synoptycy prognozują, że w nadchodzącym tygodniu odpoczniemy od upałów. Angelika Bednarska, witam Państwa i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. A wieczorem, jak również w nocy w całej Polsce zachmurzenie będzie umiarkowane, miejscami duże. Na przeważającym obszarze prognozowane są przelotne opady deszczu. Jeśli zagrzmi, to tylko na północnym zachodzie. Nad ranem opady będą już stopniowo zanikać. To będzie bardzo ciepła noc. Termometry nad ranem pokażą od osiemnastu do nawet dwudziestu stopni. Słaby i umiarkowany wiatr powieje do nas ze zmiennych kierunków. A początek tygodnia w całym kraju zapowiada się upalny, ale i też deszczowy. Bez opadów w ciągu dnia będzie jedynie na Lubelszczyźnie. Termometry pokażą od dwudziestu czterech do nawet trzydziestu dwóch stopni. W drugiej części dnia zagrzmi na zachodzie oraz na Mazurach i te zjawiska mogą być nawet bardzo intensywne. A wieczorem, jak również w pierwszej części nocy nad naszym regionem przewaga jeszcze deszczowych chmur. W drugiej części nocy rozpogodzi się i padać będzie już jedynie na północy regionu. Termometry pokażą od dziewiętnastu do nawet dwudziestu stopni. Jutro w naszym regionie zachmurzenie będzie małe i umiarkowane. Termometry pokażą od dwudziestu ośmiu do nawet trzydziestu dwóch stopni. Prognozowane są przez cały dzień przelotne opady deszczu. Ciśnienie będzie rosło. Na barometrach w południe dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali. A spójrzmy, co nas czeka w tych kolejnych dniach. Wtorek zapowiada się pochmurny, ale ciepły. W ciągu dnia temperatura wzrośnie nawet do trzydziestu stopni. W całym regionie prognozowane są przelotne opady deszczu i lokalne burze. W środę na Kujawach i Pomorzu również przelotnie popada. Nad ranem od siedemnastu do osiemnastu stopni, a w ciągu dnia od dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu. W czwartek nad ranem od piętnastu do siedemnastu stopni, a w ciągu dnia od dwudziestu pięciu do maksymalnie dwudziestu sześciu. Dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia.